Radiosud.pl. Największy portal informacyjny regionu.
Trenerze, lata mijają, trener ciągle w Obrze, miłość kwitnie do tego klubu?
No, czyli przywiązanie na pewno patriotyzm, bo ja wywodzę się z tego klubu i po dłuższej rozłące dziesięcioletniej wróciłem i tak już zostało, że teraz będzie 10. sezon, który tam jestem. Tak, no, tak jak powiedziałem, duży patriotyzm.
No a przecież były propozycje, rozmawialiśmy zakulisowo i to nawet z klubu podpisana lukratywna, kilkuletnia propozycja. Nie skusił się pan?
No, czyli powiedzmy sobie szczerze, że tak szczerze, od dzieciaka byłem w tym klubie. Mam naprawdę fajny zespół, nie stworzony na gwiazdach, bardziej tworzymy zespół, bardzo dużo wychowanków i tutaj, to jest dużym, też nie ukrywam, że sentymentalnie jestem też w dobrych układach i taki bym powiedział sportowych i organizacyjnych z działaczami, sponsorami. No, jak to mówią, chłopak z Kościana.
Trenerze, tak naprawdę to fajnie, bo to jesteście takim teamem rodzinnym, powiedziałbym. Jeśli ktoś ma przywiązanie do klubu, to trochę łatwiej od niego oczekiwać wyników, bez innych możliwości niekiedy. Zaangażowanie to już nawet nie musi trener o to pracować.
No to tak nie jest do końca, bo co mecz, co tydzień się mobilizujemy. Zdecydowanie też tych chłopaków trzeba do tego bardziej jakby namawiać. Kiedyś oni to mieli więcej, teraz może są bardziej wybiegani, bardziej konkretni taktycznie, a ten mental cały czas trzeba im nastawiać.
Będziecie silniejsi niż w poprzednim sezonie?
Powiem w ten sposób, że zdecydowanie obraliśmy inny kierunek, ze względu na to, że ta liga, i to nie ma co ukrywać, poszła bardzo mocno w finanse, szczególnie tam tutaj mówię o tych poznańskich zespołach w górę, to my nie mamy takich możliwości finansowych i dochodzimy do wniosku, że ten kierunek oparty na jak najwięcej tworzeniu zawodników własnych, czyli wychowankach, plus gdzieś z niższych lig pobranie z powiatu zawodników i w tym kierunku pójdziemy. I zresztą tak mamy ten zespół zbudowany. Nie mamy żadnych jakichś nabytków typu cokolwiek, jakieś zespoły z Poznania. My tutaj bardziej bazujemy na swoich i ten kierunek będziemy utrzymywać. Oczywiście wiemy doskonale, że to będzie cięższa praca, jeśli chodzi o punkty, ale też dla nas jest najważniejsze usadowienie się w takim bezpiecznym, spokojnym miejscu, żeby móc sobie spokojnie pracować.
O ile ci bogaci was nie rozkupią, jak to zwykle w takich przypadkach bywa.
No są zakusy i odchodzą od nas chłopacy, ci lepsi, zawsze jeden czy dwóch odchodzi, idzie do innego klubu i tam są pierwszoplanowymi postaciami.
Dlatego do tego trzeba być już nastawiony, przyzwyczajony. No, taka jest rola. Ci bogaci mają większe argumenty i my nic z tym nie zrobimy.
To jeszcze na koniec pytanie, bo wspomniał Pan o tej północy, o tych okręgu, zwłaszcza poznańskim. Faktycznie to już po tym, jak stworzyła się jedna grupa, to już jest zawodowstwo. Większość piłkarzy z tego wyższego szczebla tej ligi no może śmiało wyżyć z tej piłki.
Zdecydowanie, no tutaj to widać po zawodnikach. Jeśli zawodnicy przychodzą z historią gry w Ekstraklasie, w pierwszej lidze, w drugiej lidze, w tej chwili to wiem, że wiele klubów poniżej trzeciej ligi zawodnika żadnego nie bierze, więc co za tym idzie, no to wiadomo, no każdy wie o tym, że to muszą być finanse i to, żeby nakłonić takiego zawodnika, no to trzeba, a przy okazji jakby, no powiedzmy sobie szczerze, no to potencjał piłkarski w tych zespołach rośnie.
Radio Sud. Radio Sud. Twoje radio, twoja muzyka. Twoja muzyka.